Jak słyszycie, wszystkich ogarnęło szaleństwo koszenia. Dookoła wszyscy koszą, no bo pogoda się zrobiła, a już zapowiadają na jutro deszcz, więc kto może, to łapie się za kosiarkę. Romek tylko nie kosi, bo robi płotek. Chce skończyć jak najszybciej ten płotek w warzywniku, bo zapowiedział, że jak tylko zrobi, to od razu zabiera się za kosiarkę, więc y, dzisiaj nie kosi, chociaż y, miał ochotę, ale mówi, że chciałby już to skończyć, bo jeszcze trzeba będzie go całego pomalować. Słoneczko zaszło, bo już zapowiadają zmianę pogody, więc długo tej pogody nie było. To znaczy słońce było, tylko było zimno, tak właściwie wczoraj i dzisiaj jest tylko ciepło. No dzisiaj to faktycznie jest upalnie. Więc dobrze, że słońce zaszło teraz po południu, bo jest, zrobiło się troszeczkę przyjemniej. Jak widzicie, ja się przebrałam i co yy, to yy, zwiastuje, a mianowicie, że będę zajmować się teraz kwiatami. Do południa, jak widzieliście, sadziłam paprykę. Posadziłam wszystko, co miało być posadzone w długim tunelu. Jutro będę sadziła pomidory w krótkim tunelu. Natomiast teraz po południu już w końcu chcę obsiać tą moją łączkę kwietną, no bo przecież nie zdąży to wszystko wyrosnąć i zakwitnąć. A powiem Wam, że teraz przez te dwa dni, jak się zrobiło ciepło, a dwa dni temu w nocy padał deszcz, więc było wilgotno i potem zrobiło się ciepło, wszystko wykiełkowało, pięknie wszystko kiełkuje. Więc dzisiaj szybciutko wysieję na łączce kwietnej, jeszcze tam zaraz pójdę i tam powyrywam jakieś chwasty, które tam są niepotrzebne. Zrobię porządek tak, żeby można było dobrze to wszystko wysiać.
Ale chciałam sobie zrobić mieszankę. Przyniosłam sobie tyle nasion kwiatów różnych, żeby zrobić sobie fajną mieszankę. Głównie ta mieszanka będzie się opierała na chabrach, ponieważ chciałabym jak najwięcej mieć chabrów. Są przepiękne i naprawdę tyle różnych odmian chabrów sobie w tym roku kupiłam, zobaczcie, i nie pomieszam ich wszystkich w tej mieszance. Jeszcze sobie osobno te chabry wysieję, bo naprawdę uwielbiam chabry, a są tak piękne, zaraz Wam pokażę. Ale tak, najpierw mówiłam Wam kiedyś, że kupiłam sobie taką łączkę kwietną, ekspres łączkę. Nie ma tu wprawdzie wypisanych, y, jakie y, tutaj są kwiaty w tej mieszance. Z tego, co tutaj widać na rysunku, no to są i chabry, są i, no widzę chyba cynie i różne jakieś tam jeszcze inne, może nagietki też widzę tutaj, maki. Także jest troszkę tych kwiatów, więc ja sobie te, te, to dwa opakowania mam takiej łączki. Przyniosłam sobie miseczkę i do tej miseczki będę wsypywała te nasionka. Więc tak, wsypuję te dwa opakowania tej mieszanki. Tutaj o, widać, że jest, są bardzo, bardzo, no nie będzie tego widać, bo o, bardzo różne, bardzo różne nasionka widać, że są. Więc dwa opakowania tego, bo też sobie wysieję tak gęsto jak w zeszłym roku. Wydawało się, że tych nasion było za dużo, a jednak pięknie ta łączka zakwitła. Jedyne, co, na co narzekałam, to ogórecznik, ponieważ był ten ogórecznik, dużo go było i był bardzo ciężki i co dziwne, nie wyrósł w tym roku. No i bardzo dobrze. I teraz tak, mam tutaj to, co mam. I teraz tak, chabry. Przepiękne mam te chabry, no i sama się zachwycam nimi. Mam taki piękny fioletowy chaber. Zobaczcie, taki piękny, pełny. Więc szybciutko, szybciutko troszeczkę tego chabra, tego chabra bławatka wsypuję do tej miseczki. Zobaczę, zobaczę w ogóle ile, no tak jest sporo, sporo tych nasionek, więc myślę, że tak jedną trzecią tej torebeczki tutaj wsypuję.
To będzie fioletowy, bo później chciałam sobie zrobić jeszcze jedną y, taką rabatkę z samymi chabrami. Pomieszam je i będę, i będę siała y, gęsto i będzie taki same chabry, a drugą chciałam zrobić same maki. I teraz tutaj mam y, podobny do fioletowego, tylko różowy, więc y, dajemy jedną trzecią torebeczki różowego. O, przepiękne, naprawdę przepięknie wyglądają te chabry, tylko teraz będę musiała je podeprzeć, bo w zeszłym roku y, miałam wysiane, czy dwa lata temu miałam wysianych dużo chabrów tam na prerii i powiem Wam, że mi się kładły. Jak przyszedł deszcz, to wszystko się położyło. Tutaj mam haber mieszankę, więc to są różne, różne kolory. No postanowiłam sobie, że do końca maja, no oczywiście, że nie będzie padać, że do końca maja już muszę zrobić porządek z tymi wszystkimi kwiatami, bo potem w czerwcu no to raczej już nie ma sensu, bo to już mi później y, po prostu to nie zakwitnie. Wyrośnie, ale będzie mało czasu na to, żeby zakwitło. Dobrze. To jest mieszanka. I teraz ja Wam pokażę cudo, cudo. Zobaczcie. To jest chaber cesarski Graciosa. Czy widzieliście coś tak wspaniałego? No po prostu jestem zachwycona. Zobaczę, ile w ogóle tutaj tych nasionek jest. No bo ten to sobie chyba, wiecie co, wysieję do osobnej doniczki, żeby, żeby naprawdę no, się tym zachwycać. A kupiłam przepiękne doniczki. Taka jestem chwalipięta. O, troszkę, troszkę, a resztę tu troszkę tylko dam, a resztę sobie zostawię do donicy. Mm, taka jestem chwalipięta. I kupiłam sobie fajne donice. Mam nadzieję, że przyjdą w tym tygodniu, bo wiecie, ja to wszystko kupuję przez internet. Na miejsce mi dostarczą. Jeszcze jest możliwość zwrotu, jak mi się nie będzie podobało, więc yy, najlepiej lubię właśnie yy, kupować przez internet. Yy, fajne różne donice, więc pokażę Wam, jak, jak przyjdą. Teraz mam haber bławatek mieszankę romantyczną. I to są takie białe z różowym. Zobaczcie, to takie walentynkowe. I też tego troszkę.
Ale tamten naprawdę jest piękny. No i taki przepiękny biały, też cesarski. Widzicie, te cesarskie to są takie strzępiaste. One nie są takie y, jak pełne, tylko takie bardziej właśnie strzępiaste. Więc ja sobie wysieję te cesarskie do donicy. No, jestem naprawdę zauroczona y, chabrami. Uwielbiam je. Zawsze zresztą y, lubiłam chabry, jak się jeździło kiedyś na wakacje na wieś, no to chodziło się po tych łąkach tam, po tych, mm, po tych polach, jak jeszcze, wiecie, były żniwa, to y, pełno było maków i chabrów. No pięknie to wyglądało. No i tutaj mam taką cesarski miks, to już w ogóle coś pięknego. Ciemny róż biały, jasny róż fiolet. To wszystko pójdzie do donicy. Kupiłam taką dużą donicę okrągłą i myślę, że tam sobie to wysieję. Dobrze. I ostatni już chaber. I ostatni chaber to chaber amerykański tym razem. I to jest taki śmieszny. Wygląda troszeczkę podobnie jak oset, ale y, to jest chaber. I on ma, zobaczcie, zupełnie inne nasionka, bo chabry mają takie nasionka, a on ma takie jak słonecznik. Dobrze. Troszkę więcej go tu damy. O. I teraz, co jeszcze ja do tego, do tej mieszanki dam? Gdybym tylko zdążyła przed deszczem to wysiać. Nie, może tak, może się rozejdą te chmury. I teraz tak, do tej mieszanki jeszcze dołożę len. Wprawdzie ten len to jest wieloletni, bo widzieliście, tutaj mam z roku na rok ten len, ale i wysieję i będę miała tam po prostu już na zawsze ten len. Bardzo lubię ten len, jest śliczny i taki jest taki zwiewny, naprawdę bardzo, bardzo, bardzo pięknie wygląda.
Więc też damy tego lnu. Dam też mm, tego didiskusa, którego wysiewałam na prerii, bo on jest też wysoki i pasuje, yy, pasuje na łąkę kwietną, bo jest fajny, wysoki. Więc tego didiskusa mm, wsypię już całą torebeczkę, bo już nie będę go nigdzie indziej wysiewała. Jego zresztą nie jest dużo tutaj w tej torebce. Super. Ale będzie różnorodne. Teraz tak, dam, tu mam jakąś resztkę ślazówki, ale tu mam drugą torebeczkę ślazówki letniej różowej. Wiecie, jak ślazówka wygląda, ona będzie na łąkę kwietną na pewno pasować. Też dam wszystko. I teraz tak, dam jeszcze mieszankę kosmosów. Też dam całą paczuszkę. I dam jeszcze kosmos siarkowy, bo tam w tej mieszance, tej, w tej łączce były też żółte kolory, więc niech będzie też trochę żółtego. Może nie wszystko, albo wszystko. <laughs> No i mam dosyć sporo tego, ale jeszcze zapomniałam o makach. Jeszcze do tej mieszanki dodam resztę ślazu dzikiego, bo tam jak widzieliście, ten ślaz dziki mi się też wysiał. Wprawdzie, nie wiem, było dużo, dużo tych nasionek, ale y, y, było dużo tych ślazów, ale jakoś y, tylko widzę jeden wyrósł. Dobrze, ślaz. Teraz, y, teraz y, y, tam siałam maczki na tej prerii, więc mi tutaj pozostawały nasionka. To dam ten mak polny czerwony. Na pewno będzie ładnie wyglądał. Dam ten mak polny Shirley mix, czyli różne kolory. Już wszystko wsypię tutaj. Sporo będzie tych maczków, bo sporo jest tych nasionek. I tutaj mam jeszcze Yy, pełny mak. Ten pełny też wsypię. No i, o, bo tu już taka niewielka ilość została. No i trochę tych nasionek jest, zobaczcie. No i zobaczcie, trochę ta, ta w tej miseczce tych nasionek różnych mam. I teraz pójdziemy na rabatę tą, gdzie jest łąka kwietna i tam zrobię sobie porządek i będę wysiewać. Znowu rozrzucę sobie te nasionka i przykryję ziemią tą uniwersalną, bo no inaczej nie ma jak tego wysiać, bo no przecież nie będę tam robiła jakichś rowków, bo to nie byłoby sensu. Po prostu delikatnie wysieję i przykryję tam. Już nie ma tak dużo miejsca, jak miałam w zeszłym roku, ponieważ jak widzieliście, już tam coś rośnie. Ja zaraz wezmę telefon, mam tam taki program do identyfikacji roślin, bo zastanawiają mnie rośliny, które tam się wysiały, a których w zeszłym roku chyba nie było. Nie wiem, czy one były dwuletnie i dopiero w tym roku zakwitną, ale zaraz zobaczymy. Zaraz wezmę ten program i zidentyfikujemy, co też tam rośnie. I zobaczcie, tutaj mi rośnie jakiś taki kwiatek, który zupełnie nic mi to nie mówi. W ogóle nie mam pojęcia, co to może być. Więc zaraz wezmę ten program. Nie wzięłam sobie okularów, ale może jakoś przeczytam. I tak, zaraz zobaczymy. Zobaczymy, co nam, po, o, co nam powie ten program na ten temat. Co to może być? Pisze, że to jest kuklik. No zobaczcie, a ja mam tam kuklik zupełnie. Może ja tu sadziłam kuklika? Nie pamiętam, nie mam pojęcia. No ale tak wygląda jeszcze. Jeszcze tutaj. No popatrzcie, ale to fajnie, to bardzo fajnie, bo te kukliki tutaj wyrosły piękne. Jeszcze zobaczymy, co to jest. Co to jest? Co to jest za roślinka? A to jest lepnica. Lepnica była w tej mieszance, którą miałam. No więc fajnie tutaj, tutaj będzie rosła. Dobrze, niech rośnie. No i te wielkie liście, znowu zapomniałam, co to jest. Znowu zapomniałam, jak się to nazywa. Zaraz zobaczymy.
Szczeć. Szczeć sukiennicza. Zobaczcie, takie ogromne liście mi wyrosły tej szczeci. No jestem naprawdę ciekawa, jak to zakwitnie, jak to będzie pięknie i jak będę sobie mogła wziąć to do suchych bukietów. No więc tak, tu jest lepnica, kuklik. Jeszcze tu takie fajne małe listki, które troszeczkę zjadły ślimaki. Co to jest? Ogórecznik. O, widzicie, ogórecznik. A ja nie chcę ogórecznika, więc ja te ogóreczniki chyba powyrywam. Tu jeszcze coś mi rośnie. Smułka pospolita. To było też. I tam maki. No więc zabieram się teraz. Widzę, że troszeczkę tych, yy, tych roślinek powyrastało z tych nasion, które się wysiały po prostu w zeszłym roku. No szczeci nie było. Nie wiem, skąd się wzięła. Nie mam pojęcia. W każdym razie bardzo dużo tej szczeci wyrosło. No nie będę jej wyrywać, bo ona bardzo fajnie wygląda. I teraz tak, zaraz przyniosę sobie tutaj, będę to oczyszczała z tych niepotrzebnych, o na przykład takich moich tutaj chwastów niepożądanych. No i później będziemy wysiewać.
Powiem Wam, że nawet niedużo jest tutaj chwastów. Troszeczkę tylko na brzegu było trawy, więc to właściwie nic nie jest. Jeszcze wezmę później nożyczki i poobcinam sobie tutaj dookoła, bo Romek jeszcze nie doszedł tutaj z kosiarką, więc nie jest wykoszone. Trawy jest tutaj dużo, to samo jest tam przy prerii, też będę musiała to samo zrobić. Ale teraz będziemy siać. Więc wezmę po prostu sobie równiutko to rozsieję. Tu mam na środku, tu mam na środku ścieżkę, tą z tych takich y, okrągłych plastrów i po obu stronach tej ścieżki wysieję, no bo widzę, a jeszcze przymiotno. Widzicie, jeszcze, jeszcze przymiotno trzeba wyrwać, bo y, ono mi jest zupełnie niepotrzebne. Myślę, że to chyba, to tu na środku to też jest przymiotno niestety. Jeszcze chwast. To wydaje się też być przymiotnem. Taki wielki, o, zobaczcie, na środku to raczej zajmuje dużo miejsca tu. O, dobra. No. Teraz nam się, teraz nam się trochę rozjaśniło tu na środku. No bo te szczecie są, ale wiecie, naprawdę one są fascynujące. Tak mi podobają się. One są tak jakby jakieś takie pióropusze, takie, no takie coś, coś, coś niespotykanego. Jeszcze nie spotkałam się z taką rośliną. Więc biorę teraz te nasionka i wysiewam. Tutaj mam na środku tą ścieżkę i teraz tutaj po obu stronach tu jeszcze powyrywam, bo tutaj mi się powysiewały. I tutaj są te takie białe właśnie, które są na trawniku. To, to mi tu jest niepotrzebne, bo to dosyć, dosyć właśnie zagęszcza niepotrzebnie tutaj te kwiaty za, zagłusza. A ja tu chcę mieć ładne. Tutaj coś wy, tutaj coś kiełkuje. Dobra. No i teraz pomieszam to jeszcze raz. Pomieszam to jeszcze raz. No i, i tutaj tak, niezbyt gęsto.
Żeby mi wystarczyło. Ale wszędzie, o. Mrówki tu chodzą, mam nadzieję, że nie pozabierają co lepszych nasionek. I teraz, i teraz tutaj po drugiej stronie. I teraz tutaj ładnie wszędzie. O. Jeszcze tam. Też tam z przodu to ja sobie coś dosadzę. Tam sobie dosieję coś. Dobrze. Myślę, że to wystarczy, żeby nie było znowu za gęsto. Yy, teraz przykryję to ziemią. I teraz zasypię to nie zbyt grubą warstwą ziemi i podleję. No i mam nadzieję, że szybko wykiełkuje, bo teraz jest ciepło. Więc też wszystkie nasionka, które są takie drobniutkie, jak maki czy jak chabry, no to powinny szybciutko wykiełkować. I moja magiczna łąka z pięknymi chabrami i makami zasiana. Zaraz podleję i będzie koniec. Jeszcze tutaj z przodu postaram się posiać jakieś takie yy, kwiaty yy, też jednoroczne, no bo tutaj ten brzeg, tutaj yy, są goździki, ale ten brzeg tutaj z przodu jeszcze w środku między tą szczecią a tutaj kuklikiem jest troszeczkę pusty, więc może tutaj zasieję nagietki, bo one tak ładnie tutaj z przodu yy, rozświetlą. Także zaraz pójdę jeszcze po te nasionka, a tak to już yy, wszystko tutaj zrobione. Teraz wezmę tylko nożyczki. No i taka pracochłonna praca, a mianowicie obcięcie trawy dookoła całego obrzeża. No tego już Wam nie będę pokazywać, bo to nie ma sensu. Także na dzisiaj to tyle. Do usłyszenia, do zobaczenia jutro, a jutro będziemy sadzić pomidory.